Jak szlifować? Możesz obejrzeć 1 200 000 poradników w prawo, w lewo, do góry, ruchami okrężnymi. Nic ci to nie da, jeżeli nie będziesz przestrzegał podstawowych zasad. Każdy sprzęt, nieważne jaki, ma swój talerz. Na ten talerz są odpowiednie papiery, więc przede wszystkim czystość i używanie odpowiednich papierów. Podczas szlifowania wytwarza się temperatura, która nawet widać na tym talerzu. Ta szlifierka przeszlifowała może 10-15 godzin i widać, jak bardzo akurat żywica tu jest szlifowana, ale widać, jak bardzo pył, który jest, łapie temperaturę i robią się z niego kluski. Więc przede wszystkim do talerza używa się odpowiedniego papieru, który w odpowiedni sposób pozwala odebrać urobek. Mało tego, wszystkie otwory muszą być idealnie ułożone względem talerza. Mało tego, papier nie musi być nowy, nie musi być za miliony monet, tak samo sprzęt, ale musi być czysty. Ale najistotniejszą sprawą jest, nie machamy szlifierką prawo, lewo. Szlifierka ma ruch oscylacyjny, który zapewnia, że szlifuje powierzchnię. Więc wystarczy prowadzić ją po powierzchni i w każdym punkcie starać się, aby talerz dolegał całą powierzchnią. Jakiekolwiek problemy z talerzem bądź trociny pod papierem powodują, że maszyna traci wyważenie i zaczyna talerz podskakiwać. To jest najistotniejsza sprawa w uzyskaniu pozycji wyjściowej do tak zwanego lustra, czyli w 100% przejrzystości, bez żadnych spiralek.